Jeszcze przed odcinkiem mam dla was konkurs na Pixelka i na Dripa. By wziąć udział, wystarczy stawić łapeczkę w górę pod filmem i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem i napisać komentarz ze swoim nickiem. To tyle, więc w sumie przejdźmy do odcinka. Cześć, z tej strony Kamlox, a w dzisiejszym odcinku będzie hardkorowo, bo w dziesięć minut z trzema widzami postaram się właśnie zdobyć dwa tysiące kryształów, więc na pewno nie będzie łatwo. A jak jesteście nowi, możecie stawić łapeczkę w górę i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. Zapraszam do oglądania. Okej, więc właśnie jesteśmy sobie już na kopaniu, na prywatnym kopaniu, więc już oni zaczynają <laughs> dawać bomby, patrzcie, jak to w sumie będzie wyglądać. Już w sumie mogą zaczynać dawać bomby, widzę, że tutaj zaczęli. No to od razu sobie właśnie będę zbierał. Teraz nagrywasz, odpiszę im właśnie tak. Dobra, więc sobie oni muszą pierwszy zapełnić magazynek, to ja też będę właśnie tutaj dawał bomby, więc w sumie spoko, dajemy sobie właśnie szybko bomby, będzie właśnie git. Dobra, tutaj mi właśnie będzie pomagała Stalking, Elsena i właśnie Kamila. Często w sumie kiedyś były w odcinkach, może jest, może właśnie znacie je. Tak mi się wydaje, że większość pewnie osób zna. Dużo moich właśnie nowych widzów też właśnie nie musicie znać, bo właśnie były na odcinkach, ale to kilka miesięcy temu, więc no. Dobra, więc sobie lecimy do góry, skarb mam, chce ktoś, nie wiem po co skarb, tutaj mi zależy na czasie, a nie na jakimś głupim skarbie, nie wiem po co jej ten skarb, nie wiem, nie wiem. Tutaj się właśnie liczy czas. Ciekawe, czy mi się to uda. Wydaje mi się, że jest to możliwe. Jest to na pewno możliwe, ale czy mi się uda, to nie. Jak coś, to pewnie będzie blisko tego, albo mi się uda. To zależy od właśnie prędkości dawania tych bomb. Jak będę dawać wolno, to mi się nie uda oczywiście. Jak będę dawać szybko, no to mi się uda. Dobra, kupiłem sobie dużą torbę, jest gicior. Właśnie tutaj też daję Kamila właśnie, o, ze Stalking tutaj dają, no widzę, spoko. No od razu sobie zebrałem, ale tutaj <laughs> zrobili fajne. E, to fajne, fajnie zrobili, bardzo fajnie. Więc sobie tutaj właśnie pozbieram, patrzcie, ale to fajnie <laughs> wygląda. A najlepiej tak sobie właśnie chodzić, tylko zbierać kryształy na kopaniu. Wtedy kopanie jest takie fajne, nie musicie nic kopać, <laughs> tylko sobie zbieracie, nie? I później sobie te kryształy odbieracie, bardzo fajnie. To jest właśnie, jak jest to wydarzenie, to wtedy jak jest po prostu, wtedy jest łatwa taktyka na zbieranie sobie kryształów. Jak chcecie właśnie zebrać sobie przez tą taktykę, nie? Prz- przez właśnie tą taktykę, co teraz robią, że, że teraz robią, czyli że dawają bomby ciągle, tam kilka osób, no to w jeden dzień przez tą właśnie taktykę, czyli przez to wydarzenie, to możecie zdobyć, tak mi się wydaje, nawet sto tysięcy kryształów. No bo jak teraz zdobędę powiedzmy tysiąc pięćset czy dwa tysiące, a jedno kopanie trwa dziesięć minut, to się pomyślcie, kilka godzin i macie sto tysięcy kryształów, więc naprawdę, jak pewnie będzie to kiedyś wydarzenie, to ja się postaram wtedy bardziej to wydarzenie wykorzystać, bo teraz to akurat nagrywam w niedzielę, ale tak w sumie teraz myślę, że właśnie jakbym tak robił, no to bym nawet na Secret Events mógł milion kryształów zebrać, w sensie, że w trzy dni bym zebrał z trzysta tysięcy około, jakbym tak kopał pra- prawie cały dzień, no to bym zebrał pewnie około trzysta tysięcy kryształów, więc naprawdę to jest bardzo fajne. Jak wiecie, to sobie już ciągle odbieram, pewnie zaraz sobie kupię większą pewnie kieszeń, zobaczcie, tutaj Elsena dawała bomby, bo wydaje mi się, że dawała tutaj bomby. No właśnie, jest tutaj dużo bomb, teraz sobie wracam do góry, pozdrawiam widzów też, co nie, spoko, spoko. I właśnie pewnie dużo osób jest ciekawych, co z gamingiem. No to ogólnie z gamingiem jest taka sprawa, że odpisała mi taka moderatorka jak Amelia I ja jej wysłałem tam wszystkie dowody i ta moderatorka Amelia napisała mi, że właśnie konto się, data ko- założenia konta nie zgadza się z tamtym kontem i już w końcu nie wiem co. Napisa- napisałem jej właśnie, że ja mam dowody, że to konto jest moje i w ogóle właśnie wysłałem jej pokwitowanie właśnie płatności z dwa tysiące osiemnastego roku, a te właśnie konto, co ma siedemnasty level o nazwie X Gaming jeden, X Gaming jeden trzy trzy zero, to jest właśnie z dwa tysiące dziewiętnastego roku, więc wydaje mi się, że to jest bardzo dobry dowód i mam nadzieję, że mi to w końcu naprawią, bo mnie trochę wkurzają tak szczerze moderatorzy, no bo oni to już powinni dawno ogarnąć, a się męczą z tym od października, od początku października, więc no pozdrawiam kochaną moderację. Dobra, więc sobie właśnie wychodzimy do góry, kupię sobie właśnie teraz największą kieszeń i będzie git, <laughs> ale to jest w sumie bardzo fajne, to jest takie satysfakcjonujące, jak się tak zbiera kryształy i się oddaje, nie? To jest bardzo fajne, ja tak lubię, no że po prostu o sobie olecicie sobie, no i pyk, no i macie kryształy, no i pyk, no i zbieracie sobie, no i pyk, no i co, i oddajecie sobie, no dobra. Więc sobie właśnie teraz lecimy do góry, szybko sobie oddać, lecimy sobie tam, ciekawe ile będę miał do końca, wydaje mi się, że będę miał tak minimum tysiąc pięćset, tak mi się wydaje, ale wydaje mi się, że pewnie będzie trochę więcej, ale w sumie nie wiem, bo powiem wam, że już testowałem to i miałem coś tysiąc pięćset około i była trochę lepsza mapa, tylko że wtedy się aż tak bardzo nie skupiałem, a teraz się właśnie skupiam, żeby to szybko wszystko było zbierane. Widzę, że tam <laughs> chyba Stalking zaspamiła tymi bombami. Ogólnie wszyscy spamią tutaj bombami, więc nie wiem, kto to zrobił, ale patrzcie na to, jak to pięknie wygląda. Gdzie to było? Dobra, tu też ładnie to wygląda, ale widziałem jeszcze więcej. O właśnie tamtych pod-, podziemiach, więc so-, spoko. Właśnie idziemy sobie teraz oddać. Oddajemy sobie właśnie, jak macie ogólnie jakieś pomysły na odcinki, to możecie pisać w komentarzu, nie? Bo właśnie też często nie wiem, co nagrywać i nagrywam teraz czasami nawet takie mniej takie interesujące pomysły, ale też jak nie mam pomysłu, no to wiecie, chcę wam coś nagrać, a czasami nie wiem co, no to nagrywam już po prostu to, takie, taki odcinek, żeby po prostu by było coś i żeby nie upadł mój kanał, że chcę po prostu, żeby na moim kanale coś się pojawiało, a nie żeby był pusty, chyba wiecie, o co chodzi. Dobra, no to gdzie mi zaspamili bombami? Tutaj widzę, że Kami Star mi tutaj zaspamiła bombami nieźle. Tutaj widzę, że wow, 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 jak tutaj Stalking spami. <laughs> Patrzcie, to jest kraina, <laughs> to jest kraina kryształów, nie? O kurde, ale to ładnie wygląda. Ja chcę to szybko zebrać, please, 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 szybko, szybko. Już nie wiem, gdzie jest wyjście, tracę czas. Halo, halo, halo. Where is oddawarka? Dobra, znalazłem, bardzo fajnie. Szybko tam idę, bo trzy minuty zostało. <laughs> Nie wiem, czy mi się uda, proszę, żeby mi się udało. Proszę, żeby mi się udało. Dobra, zbieram sobie tutaj, co mi Stalking zrobiła. <laughs> Ona tutaj zrobiła tornado kryształów normalnie. Dobra, więc sobie szybko wychodzimy. No, ciągle mówię, że ciągle sobie szybko wychodzimy, no bo w sumie ciągle sobie wychodzimy i też w sumie szybko, bo w dziesięć sekund sobie wychodzę tak średnio, więc no chyba szybko. Dobra, gdzie to jest ta właśnie kraina kryształów od Stalking? Tutaj jest, dobra. No to szybko sobie zbieram, pyk, cyk, no i sobie wychodzimy <laughs> właśnie znów. Znów sobie na faście wychodzimy.
Nie wiem, ile już takich kryształów właśnie odebrałem, ale na pewno już sporo. Zostało jeszcze dwie minuty, więc mogę sobie trochę jeszcze pozbierać. <laughs> Tam Arsena napisała zdjęcie mi popsułeś, chyba robiła mi zdjęcie i tak w trakcie się ruszyłem czy coś, nie wiem, nie wiem. Nie wiem czemu popsułem, ale dobra. Więc sobie szybko lecimy sobie do góry znów, lecimy sobie tutaj oczywiście dwie minuty. Nie chcę patrzeć na wynik, bo zmarnuję około pięć sekund, a tu pięć sekund jest naprawdę cenne, dużo kryształów tu jest właśnie, wiem, że tam jest, wszędzie jest dużo kryształów, no to wiesz. Dobra, tutaj sobie jest dużo kryształów, gdzie jeszcze? Tutaj, kurde, nie wiem, gdzie oni są. Dobra, tu jest coś, o, no sporo, no już mam full, dobra, fajnie, minuta pięćdziesiąt dziewięć. Niech mi dają tutaj na miejscu, bo oni teraz gdzieś poszli, a ja nie wiem, gdzie dają te bomby. I tak trochę kiepsko. Tu, no ja wiem, gdzie to jest tu. Tu to znaczy gdzie, bo ja nie wiem, co to znaczy tu. No bo tu to może być na przykład tu, gdzie jestem teraz, Mo- może być tam, może być tu, no i może być tu. <laughs> Dobra, zbieram sobie szybko, no i właśnie sobie teraz wyjdę, proszę magnes, nie przeszkadzać mi w moim y, celu, czyli dwa tysiące kryształów, jak mi się uda, to zostawcie łapkę w górę, a jak mi się nie uda, a będzie blisko, to też możecie zostawić łapeczkę w górę. Yy, obiecuję wam, że będę miał powyżej tysiąca, jak nie będę miał powyżej tysiąca, to możecie dać łapkę w dół, a no to chyba nie dacie tej łapki w dół, albo może dacie, nie wiem. Mam nadzieję, że nie dacie łapki w dół, mam nadzieję, że po prostu nie będzie mniej niż tysiąc kryształów, bo jak będzie mniej niż tysiąc kryształów, to się zawiodę, ale już widzę po zoinach, że raczej nie. Dobra, no tu, <laughs> no gdzie tu? <laughs> No tu, no to tu, no dobra, no to zbieram sobie tu. <laughs> Dobra, zbieram sobie. Jeszcze bym przyszedł tutaj raz, tak mi się wydaje. Dobra, więc sobie szybko wychodzimy. Trochę też za nisko da- dawali już te e, właśnie bomby. Jeszcze sobie zbiorę. Lecimy sobie tutaj szybciutko. Dobra, ja sobie jeszcze raz zbiorę. Więcej i tak już nie dam rady. No na przykład tutaj sobie zbieram. Co to już napływ lawy? Halo, czemu tu jest napływ lawy? O nie, o nie, dobra, o nie. Dobra, szybko sobie wychodzę jeszcze resztki kryształów. Dobra, dobra, zbieram sobie. Jej, udało się. Kurczaczki, dobra, sobie trochę zebrałem. Mam wynik dwa tysiące, więc będzie blisko albo się udało. Zobaczmy. dwa tysiące, czyli wynik dwa tysiące to, patrzcie, z samej gliny dwa tysiące, naprawdę pro. Więc zobaczmy teraz, ile miałem kryształów. Zobaczmy na to, wygrałem oczywiście rozgrywkę. <laughs> Ale mieli pro wyniki. <laughs> Dobra, dobra, mieli naprawdę pro wynik. No i patrzcie, ile miałem kryształów. Tutaj było tysiąc, a nie no, tak trochę mało, szczerze, ale było powyżej tysiąca. Dokładnie było jakieś tysiąc trzysta, tysiąc czterysta. Możecie w sumie napisać, czy to dużo właśnie w dziesięć minut, to chyba mi się wydaje, że to bardzo dużo kryształów, tylko właśnie jakby była też lepsza mapa, to by było też łatwiej, ale wydaje mi się, że jest możliwe dwa tysiące, może jak jeszcze kiedyś będzie to wydarzenie, to właśnie spróbuję. Więc to jak odcinek wam się spodobał, to możecie zostawić łapeczkę w górę i subskrypcję wraz z dzwoneczkiem. Jak macie jakieś właśnie pomysły na odcinki, to piszcie w komentarzu. No i w sumie do zobaczenia w kolejnym odcinku i cześć!